Zobaczmy, co tu dziś mamy. Hmm. Oto kolejna opowieść. Skrzat, który chciał latać.
Chciał latać.
Skrzat Filip miał duże, odstające uszy.
Skrzat Filip miał duże, odstające uszy.
I to nie bez powodu.
I miał po temu powody. Chciał zostać pilotem. A żeby być pilotem, dobrze jest mieć duże uszy. Przez duże uszy lepiej słychać, co mówi w słuchawkach wieża kontrolna. Poza tym łatwiej jest wtedy utrzymać na nosie lotnicze gogle, gdy wpada się w dziury powietrzne i tak dalej. Jako dziecko Filip mieszkał na najwyższym piętrze i uwielbiał zawisać na rękach na parapecie ku powszechnemu przerażeniu. Mógł tak wisieć właściwie całymi godzinami, co było bardzo pożyteczne, bo gdy nie wisiał, to zawsze robił okropny bałagan w swoim pokoju. Potem Filip dorósł. Uszy nadal mu odstawały. Ciągle mieszkał na najwyższym piętrze domu i wciąż nie latał. W końcu postanowił, że musi coś z tym zrobić i poszedł na spacer do parku, by się głęboko zastanowić nad sytuacją. W pewnym momencie zauważył ptaszka lecącego wysoko w górze. Gdybym tylko mógł latać jak ptak, powiedział do siebie Filip i zaczął machać rękami w górę i w dół, równocześnie wyskakując w powietrze. Lecz na nic się to nie zdało. Spadł z powrotem na ziemię. Kiedy się już pozbierał, spróbował wspiąć się po sznurku od latawca. Ten jednak za każdą próbą Filipa coraz bardziej obniżał lot, aż wreszcie spadł na ziemię. Filip usiadł na leżącym pniu drzewa i wzdychał. Po jakimś czasie podeszła do niego mała dziewczynka. Czy chcesz się pohuśtać? Zapytała. Cóż, czemu nie? Pomyślał Filip i zaczął huśtać się z dziewczynką, która usiadła na drugim końcu pnia. Mniej więcej godzinę później dziewczynce znudziło się już huśtanie i nagle zeskoczyła z belki. Belka opadła tak gwałtownie, że wyrzuciła Filipa w powietrze. Ja latam, latam! Wołał, a ludzie patrzyli na niego w zadziwieniu. Aby nie rozbić się o ziemię, Filip zaczął machać uszami i to rzeczywiście pomogło. Zrobił pętlę i zawisł w powietrzu. I od tej pory Filip schodzi na ziemię tylko w porze posiłku, albo gdy musi iść do łazienki.